Już w najbliższą sobotę trzynastego maja do późnego wieczora drzwi Muzeum Rybołówstwa pozostaną otwarte dla odwiedzających. Co więcej, zwiedzanie będzie bezpłatne. Podobnie działać będą muzea w całym kraju, w większości jednak gościom proponuje się stałe ekspozycje. Pracownicy muzeum w Świnoujściu szykują tymczasem niespodziankę. Dziś obserwowaliśmy przygotowania do otwarcia nowej wystawy. Pocztówki dawnego Świnoujścia od dawna można oglądać w dziale historii miasta, ale tak liczna ekspozycja to zupełna nowość.
Z okazji tegorocznej Nocy Muzeów przygotowaliśmy wystawę Czas zatrzymany na przedwojennych pocztówkach. Ona właśnie jest tutaj montowana na sali obok. My wielokrotnie korzystaliśmy, korzystamy cały czas z pocztówek z naszych zasobów, jednak jest to forma zdigitalizowana i potem je wykorzystujemy albo do druku, bo po prostu potrzebujemy je powiększone, albo cyfrowo, tak jak w aplikacji Spacer po mieście, która jest dostępna na ostatnim piętrze. Tym razem postanowiliśmy je pokazać po prostu oryginalnie, tak jak, tak jak są, tak? Czyli to są przedwojenne pocztówki w oryginalnej formie. No to wystawa. Ponadto oczywiście dla zwiedzających, odwiedzających nas Noc Muzeum będą dostępne wszystkie stałe ekspozycje i taką atrakcją już stałą będzie quiz z nagrodami, tylko ten quiz będzie teraz trochę w innej formie, bo będzie to forma obrazkowa. Także serdecznie zapraszamy w najbliższą sobotę, trzynastego maja w godzinach dziewiętnasta dwudziesta czwarta.